Nadszedł ten dzień. Długo wyczekiwany przeze mnie. Wystarczy tylko jedno kliknięcie, aby dostać to, na co tak długo czekałam. I wy w sumie też. Czas na pokazanie umeblowanego domu w Simsach. Siemaneczko, z tej strony Julka, witam was w kolejnym odcinku z Simsów. Siemaneczko, ziomeczki, tutaj ja. Hejka, tutaj ja, ponownie. <laughs> Dziś zamieniam się w Katarzynę Dowbor i prezentuję wam ukończone bagno Shreka. Oraz wrzucamy Boba do basenu z krokodylami. Zapraszam!
Nigdy nie ulegnę, nigdy nie ulegnę wam, nie. Chcę wolnym być, chcę żyć.
Mamy jeszcze trzy dni urlopu. Jak ona miała na imię? Ona nie miała na imię Jokasta? Czy mi się coś przyśniło? Czemu ty jesteś bosa?
Quest, Waga Fruit,
A możesz porozmawiać o jakimś swoim zainteresowaniu, nie tylko o nim? On jest po ślubie. Nie denerwuj się. Poproś Simkę o imieniu Kinga, by postarała się o wymarzoną pracę. To jest takie bardzo dopingujące.
Orsite.
Przykro mi, Jay, ale wygląda na to, że znam cię za słabo, by z tobą rozmawiać.
Watanabe Finosa Go Stulane,
Oh. Wef Flemp.
Ale jej się szybko nastrój zmienił. Porozmawiaj o zainteresowaniach.
Harthik, Swafa.
O co ci chodzi? A możesz coś ukraść jeszcze stąd? Albo rozpal w piecu i spalim dom. To będzie dobre. Ona ma rybę jakąś. Aura emocjonalna. Pewność siebie. Ryba dająca pewność siebie. To jest ryba susul. A ty co robisz, Grażyna? On chce spać, on chce się myć, on chce jeść. O, co to za jakieś dziecko? Szybko biegnij do niego. Biegnij do niego. Zaproś na nieistniejące przyjęcie.
Bonet. Bumpadier. Binay. Yibs, yibs.
A Grażyna ma wywalone. Dobra, idź już do mamy. W ogóle kto jest twoją mamą? Szpilka. Co to za jakiś niedźwiedź? Co to się...
Flirciarskie zapoznanie z niedźwiedziem chcesz zrobić? On był w tym lesie. To jest jakiś stalker. A to kto to? Małgorzata Jeż. Nie, to jest człowiek, a nie jeż. Tu jest kibel, tu się można myć. Weź prysznic. <gasps> Co to jest? Co to jest typiara? Ona obserwuje znak. Pewnie przyszła się ścikać do krzaków chyba. Beata Gracz. Beata Gracz. Jak ona miałaby po angielsku? Betty Player. Korzystaj z łazienki. No jaka zadowolona. <gasps> Dzięcioł! A to kto to? To też ktoś sika w krzakach. Mateusz Maślanka. Spoglądając w szerokie niebo, nabieramy przekonania, że możliwe jest wszystko. No wszystko jest możliwe. Czemu ty tyle w tych krzakach siedzisz? Wszystko jest możliwe, ale... No czasami nie. Możesz umyć zęby. Co ty zrobiłaś? Ona chyba się zacięła. Snuj opowieści o duchach. Nie marudź. O! Mirosław Trzewik. Co to za jakieś schizy? Pamiętaj, nawet przebywając z daleka od domu wciąż możesz umrzeć. Jeszcze jakiś duch przyszedł i podgląda. A jakbyśmy robili tu co innego, to co? Też byś się patrzył? Trzewik? On słucha tych też opowieści, pewnie myśli sobie, że góry, ale ty głupoty gadasz. Siema. Spytaj o życie po śmierci.
Ah, Bombadoy. Bomba.
Ale fajne góry. Już? A to kto? A to dżaguar. <laughs> No, nie wytrzyma. Spakuję wam do walizy to i pojedziemy do domku, do nowego domku. Weź zapostuj coś na Instagrama. Na przykład posisikałam. Trzeba pożegnać się z tym domem. Weź swoje ulubione skrzypce. Weź te, to, te dwie figurki, nawet nie wiem, co to jest. Weź swoją żabę i swoją drugą żabę. Kadzidło. Gdzie postawimy wam bagno? Mieszkanie w tym miejscu zapewnia splendor. Co to jest splendor? Blask aś. To nie mogę napisać, że mieszkają bogaci ludzie po prostu. Dobra, tu wam zrobię bagno. Trzeba się pożegnać z tym domem. Z tą lamą. Dżaguar, nie śmiej się, to jest poważna, poważna sprawa teraz się dzieje, a nie jakieś śmianko. Prezentuję wam dom. Ten kibel musiałam przesunąć w tę stronę, bo tutaj jest okap i jest zakryty. A tutaj co? Tutaj czemu tu się nie zrobiło bagienko? Przepraszam bardzo. Tu możemy zrobić, jak wszyscy umrą, to tu zrobimy cmentarz. Albo jak Bob umrze od krokodyli, to też mu tu zrobimy cmentarz. Będzie nawiedzał nasz kibel drewniany. Co wy na to? Dostałam od was propozycję, żeby dodać.
Podoba mi się ten głaz. To naprawdę ładny głaz.
Postawimy go tu. <clears throat> Kupiłam krowokwiata. Zamieniłam znak z dodatku na zakaz wjazdu. Jest fajne, co nie? Kto zwól, aby żaby siadały na lilii wodnej?
Kocham tę grę. Z W, aby żółwie wygrzewały się na kłodzie? Co? Jakie żółwie? Przegoń żaby. Nie. Tu jest taki hol. Tu są klucze, jakiś kalendarz, kominek. Mamy Baby Yodę nawet. To jest kogut Wiesiek.
Wiesiek? Skończyły mi się rymy, jasne?
Tutaj mamy na przykład naszego koguta Wieśka. Portret robił nam malarz Piotr. Nie znacie malarza Piotra, ja też nie, ale robił, fajny zrobił nam, nam ten obraz. Tutaj mamy półeczkę z bimbrem. Natomiast tu zaczynają się schody. Jest pierwsza w nocy, ja takie żarty robię. Po bokach mamy świeczuszki i tak te schody prowadzą nas do kuchni. Wszystko jest robione w kolorach żółto-zielono-brązowych, styl bagna. Tutaj mamy naszego lokaja, on został zamieniony w miedź, bo zdenerwował mnie. Mikrofala. Zatrudnij im simowie bok pankę jako żywieniowca? Możemy go zatrudnić i go utopić. Dobra. Postawiłam żabę, bo lubię żaby. Tutaj mamy taką jadalnię, jest taka ryba nawet. Tutaj mamy barek z alkoholami, biała mewa na przykład. Przechodzimy do baru. Tutaj mam taką lampę z drinkiem. Tutaj jest pianinko. Tutaj mamy kącik komediowy Grażyny. I tutaj jest taki wodospad, zrobiony taka ściana z wodospadu. Tutaj jest obraz taki drzewa. I tutaj jest taka poczekalnia, czekania na, na to, kiedy przyjdzie jakieś szczęście w życiu. Tu jest pokój Grażyny. Tutaj mamy takie pocztówki. Tutaj mamy laleczkę voodoo. Boba tu! Ole, mam pomysł, czekajcie. Żyrafa, kącik z telewizorem. Tutaj mamy mieczek, dżaguar nas zdenerwuje, to już będzie po nim albo się wyprowadzi. Tutaj mamy taką szafę, która jest mało praktyczna, bo tu nie można wejść. A tu mamy łazienkę. Mamy tu jakieś kryształy, kamienie, kaczuszkę, kibel, wiadomo, musi być w kiblu kibel. Tutaj na samym wejściu mamy taki, zrobiłam taki schowek. To jest taki pokój gościnny, on jest w stylu żółtym. Boba tu przytrzymywać to, żeby miał taki jakiś klimat ten, ten pokój, żeby nie czuł się sam. Mini rybka przestraszona. Tutaj mamy taką drabinę. Wyjdziemy do ogródka, do rzeźbienia, do fontanny, do kibla można wyjść. Tu jest tak zwana sala kinowa. Eee... No, tutaj natomiast jest biuro, biuro Grażyny, naszyjnik Grażyna go ukradła. I tutaj jest tak zwana właśnie siłownia. Tu jest taka maszyna do robienia barów, jakieś plakaty, jinx. I tutaj jest kibel, żeby się umyć po ćwiczeniach. Tutaj mamy salon, gigalustro, taki rycerz. To jest Steve. Tu mamy kaczkę, telewizor i tu jest fotel masujący. Tutaj jeszcze mamy takie lustro i kominek. To jest pokój szatana, czyli prawdopodobnie przyszłego dziecka Grażyny i Jaguara. Wchodzimy.
Zrobiłam również pokój w stylu zielonym, ponieważ nie wiemy, czy to będzie dziewczynka, czy chłopiec, czy może bliźniaki, czy trojaczki, czy czworaczki, czy piątaczki, czy szóstaczki. I tutaj patrzcie, jaka ryba. Ryba nietoperz. Fajna, nie? Pseudo szafa. I to jest taka mapa stalkująca rodziców, żeby przejąć nad nimi władzę. I to jest kibelek, taki nocnik i taka ryba nad kiblem. Widzisz na nią i od razu straż ze strachu. I taki cały domek to jest taki. Skrzypce Grażyny postawimy tutaj. Kadzidło trzeba postawić. Kadzidło. Czas na najważniejszą rzecz. Jest czwarta rano. Nieważne, nieważne. Na zabicie Boba nigdy nie jest za późno. Ty nic nie słyszałeś. Żabson, schodzisz na dół. Pierwsze co robisz, to zatrudniasz jako żywieniowca Boba. Bara bara w dziczy. Coś powiesz na temat udekorowania domu? Przeciętny bara bara? To nie będzie bara bara. Idź do swojej Kingi. Ej, to miał być Bob. Gdzie jest Bob? Gdzie jest Bob? Boba mi daj. Bob. Zaproś go.
Wapana.
Bob śpi. A mnie to nie obchodzi, miałeś przyjść.
Wuxturbadu.
Nina Vasa.
Zaproponuj masaż stóp. Sugeruję, że matka tego sima jest lamą.
Yimbala.
A quarter.
Zabrałaś mi stówę i miał być, kurde, Bob, a nie ty. Gdzie idziesz?
Będę grał w grę.
O nie, ty już do komputera idziesz, tak? Wyproś.
Voom. Ah.
Bob, wstałeś już? Buzmuła. Zaraz tu będzie. Ty też mówił, że zaraz tu będzie, go nie było. Cześć, Bob. Już nie.
Uh-huh, Umino.
Zaproponuj masaż dłoni. Mogę dać krokodyla do basenu? Mogę dać. Chodź, Bob. Dobra, zapiszę teraz grę. Jak najwyżej on nie umrze, no to sobie wróci do żony. A jak nie, to zrobimy cmentarz.
Webinabe.
Dobra, zrobimy inaczej. Może być taki krokodyle. Poświęć się dla dobra gry. Płyń tu. Możesz pływać? Zobaczymy, że będą krokodyle. Bob jest samotnikiem. Samotnicy są najszczęśliwsi w odosobnieniu. Krokodyle masz, więc nie jesteś w sumie taki samotny. Zjecie? Możesz... <laughs> O, ale krokodyli! Ej, możecie mu coś zrobić. One się całują. Proszę. O, o! Can the alligator in ponds kill Sims? No. Damn, I wish they could. Ja też. Ale gówno. E A, czy jak to tam nawet niech się mówi. Czemu zepsuliście potencjał tej gry? Krokodyle nie jedzą ludzi. Przecież to byłoby super. No i co, teraz muszę się pocieszyć tym, żeby, żeby go kłuć lalką voodoo. Chcę się płakać.
Ah, <laughs> Yiftama.
<laughs> Choi. Hanrum.
Zapytaj o hobby. Jakie masz hobby? Moim jest wrzucanie do krokodyli ludzi.
Ooh.
Nadizi.
Bob nie lubi gotowania. To jak on jest żywieniowcem? To nie ma sensu, Bob. Ty tam plujesz do tego jedzenia tym ludziom?
Parla Dimp.
Saya.
A dla hajsu ty to robisz. Nie rozpalaj w tym piecu, no wyślij do domu. No i rozpalił mi w piecu, no. Przychodzą pierwszego dnia, nie wiem, kurczę, szkoda, te aligatory fajne by były. Ej, weź tu postaw matę. Oficjalnie pozamiatał. Ćwicz jogę. Zapal kadzidło o smaku szafranu. What the fuck? <clears throat> Czkawkę mam. I mam czkawkę. <clears throat> No nie. Ej, ja zmywarki nie kupiłam. Pożar! Gdzie jest pożar? Gdzie jest pożar? Gdzie jest ten pożar? Co? Ktoś tutaj się pali, czy co? Ty się palisz? Nic po niu? <laughs> Gdzie jest ten pożar? Chyba że kamienie się palą. No to nic się nie pali. No to o co im chodzi? O krokodylki! Pożar jakiś znaleźli. Tu co się pali, no? Idziesz skorzystać z kibla szrekowego? Co to za dzieci tu? Co ta Bella ćwir mi przychodzi? Co ta już przychodzi? Ja tu sram! Dobra, Bella, powiedz mi, gdzie jest pożar. <gasps> Ka- tutaj się pali! Ta żyrafa się spaliła. Ups. Czemu Dawid Podsiadło mi znowu przylazł? A bo to jest jej mąż. O, Bella ćwir spotyka się z Dawidem Podsiadło?
Mm-hmm. Shararg.
No o co ci chodzi?
Shunka Glamour.
Zazdrościsz mi chaty, bagna, bo mi krasnala straszycie.
Yorik.
No przynajmniej nie jest tak źle jak na skrzypcach. Czas postarać się o dziecko, waszego potomka. Jak teraz wam nie wyjdzie za pierwszym razem, to Grażyna zmienia pracę, rzuca pracę. Już? To jest ten moment. Gdzie dżaguar? Teraz nie wyjdzie, to ty zostajesz zawodowo skrzypaczką, a dżaguar idzie do Kingi. Muchy. Walczysz o wszystko teraz, Grażyna. <gasps> O nie! Dobra, kochani, to by było na tyle z tego filmu. Dużo się działo. Niestety krokodyle nie zjadły nam Boba. Ubolewam nad tym. No to co, kochani, tradycyjnie życzę Wam miłego dnia, miłego popołudnia, miłego wieczoru, miłej nocy. To byłam ja i do zobaczenia w środę o szesnastej w kolejnym filmie. To jeszcze nie koniec, Bob.